Ausstieg links.
Byłem w 6 sklepach, w supermarketach, szukam towaru i wszędzie puste półki. Teraz przyjechałem do Kauflanda zobaczyć, co jest w Kauflandzie. Obejrzymy wszyscy, co jest w Kauflandzie. Niemcy, w Berlinie, w centrum Berlina. Jest katastrofa. Jest coś więcej jak katastrofa. Obrócę kamerę na sklep. Chciałbym, żeby to wszyscy widzieli, <laughs> nie tylko ja. Jeszcze nie doszedłem, to jest kawałek drogi do tego supermarketu. Dlatego jak dojdę, będzie widać. Wielki supermarket, wielki, wielki plac. To są Bauhaus, supermarket. Wszystko można kupić. To jest taki centrum handlowe. Właśnie zeszedłem na dół. Jest centrum handlowe, Penny jest. Tam jest wszystkie sklepy. Idziemy najpierw do Penny. Zobaczymy w Penny, gdzie pójdziemy do Kauflanda. O Maryjo, patrzcie, jakie półki puste.
To jest dopiero opustoszały Kaufland. Tego w Kauflandzie nie było. Kaufland zawsze był sklepem bardzo zaopatrzonym <laughs> dobrze, ale dzisiaj to ja to widzę, że tutaj jest katastrofa. Nie ma cukru, nie ma mleka. <laughs> Szok. O, to jest... To chyba jeszcze mogę pomyśleć, że tutaj już nic nie kupię w tym sklepie. Bo akurat to, co ja chciałem kupić, to tego nie ma. Idziemy właśnie teraz do Kauflanda zobaczyć. Entschuldigung. I'm sorry. Dankeschön. Idziemy teraz do Kauflanda zobaczyć. W Penny w ogóle jest wszystko puste. Puste półki są. Także nie ma co tam nawet zaglądać. Zobaczymy w Kauflandzie. To nie jest karta. To nie jest karta. DHL. Idziemy do Kauflanda. Kaufland jest dużym lokalem. To jest Rossmann. Ten Stadler to jest u góry taki rowerek. Tam jest cały salon rowerowy. To jest coś, ja tam byłem. Jest wszystko, czego by nie chciał do roweru. Rowery jakie chciałby kupić. Super, ale i ceny są piękne. Idziemy do Kauflanda. No jesteśmy. Wchodzimy do Kauflanda, no jeszcze nic nie robię, nie biorę wózka, nie będę zakupów robił. Chcę tylko zobaczyć, czy w ogóle to, co ja chcę, czy to dostanę.
Ludzie sobie nie życzą, żeby filmować ich, dlatego zawsze zabieram kamerkę, żeby nie filmować ludzi. Przekładam na siebie. Zobaczymy, co jest. Już wchodzimy do Kauflanda. Szukamy tego, co ja chcę kupić. Tylko po to przyszedłem. Puste półeczki. O, tam jest całkiem w ogóle puste wszystko. Jest tutaj nie ma, tutaj jest to. Jest to. Myślę, że dostanę. To jest wielki sklep. To jest centrum handlowe. To jest bardzo duży sklep. Myślę, że dostanę to, co chcę. Mam taką nadzieję. Chodzę sobie. Nie ma. Nie ma. Jesteśmy tutaj. O, co tu się dzieje? Jest Kaufland w Berlinie. Zobaczcie, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Jest naprawdę zajebiście. Jest mleko. Jest mleko. No i to jest to 3,5. Jest to. To jest mleko 0,1. To jest mleko 1,5, to jest mleko 3,5. To jest mleko 3,5. Ile to mleko kosztuje? To jest bio czy normalne?
3,5. To jest to. To. No nie wiem, czy to jest to mleko. To jest 1,5, 1,5, to jest 3,5. 3,5, euro 5, ok. Dobra, trzeba iść po wózek. Entschuldigung?
Ja?
Bitte meine Frage. Das ist 3,5, das ist normale Mleko, diese
Das ist laktosefrei.
Ja, natürlich, das ist normale, ja?
Normal, aber halt laktosefrei, ohne Laktose. Das ist keine normale Milch.
Mit Backerei, mit Kaffee.
Nee, eine Kaffeemilch? Nee, dann müssen
Nee, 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 nicht Kaffeemilch. Diese, ich bin brauchen die.
Das ist normal, ja, das ist ganz normale haltbare Milch, ja. Aber halt nur, dass die laktosefrei ist.
Ja, das ist 3,5.
Der ist 3,5, ja, Prozent, ja.
Ja, das ist bei so normale Milch, zu einer anderen Laden normale Kartone jest. Bei so dann, diese.